Lubisz pichcić? Pichć z Badym. Czyli co? Najpierw parzymy szpinak.
Dobra. To robimy. To woda.
Czyli parzymy szpinak. Nalewam wodę.
A odsuniesz warzywa trochę? Dobra.
Stawianie garnka nagrane. Czyli bierzemy tak. Sos sojowy, ocet ryżowy, czosnek, czosnek.
Mhm.
Ale ja też zawsze daję dużo czosnku.
Jeden wystarczy. No to...
To dam dwa ząbki czosnku.
Dobra. <laughs> Dobra.
To takie półtora.
Wiesz, bo my tu musimy nagrywać potem cały dzień.
Co musimy?
Nagrywać.
Co będziemy nagrywać cały dzień? To co? To, że dam dwa ząbki czosnku, to nie będziemy mogli nagrywać?
No.
No to przecież jak oboje zjemy trochę czosnku, to nie będzie czuć.
<laughs> Aha.
Łyżeczki?
Łyżki.
Łyżki. To jest, będzie 3/4 łyżki.
Okej. Dobra.
<laughs> No mało, no.
Jak tak mówisz, to tak będzie.
Nie no, bo widzę.
Dobra.
Wliwą.
Okej. No i przyciskamy czosnek.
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 Sosu chyba sojowego chyba nie da się zjebać, nie? Tak smakowo. Czy da się? Wszystko się da. Zepsuć się wszystko da.
Dobra, to przyciskamy w slow motion. O. Nie, chociaż...
No to musisz być przygotowana, bo będę cisnął.
To dajesz tutaj bliżej, musisz... Go.
Nożyk.
Okej.
Ja tak lubię zapach czosnku, a Bunia zawsze. Na przykład jak gotujemy, nie? Zresztą wszyscy jak gotują chyba. To najczęściej warzywem używanym na przykład przeze mnie jest cebula.
No.
Nie? Do wielu potraw. Nawet jak będziemy robić curry czy coś, no to też robimy z cebulą. Jak robimy jakiś polski obiad czy coś, też robimy z cebulą. Czy jakiś gulasz, czy cokolwiek, czy fajitę, czy cokolwiek robimy, czy burgery robiliśmy, zawsze dajemy cebulę.
No.
I ja mam zawsze tą cebulę przygotowaną i ona już zaczyna pachnieć, nie? Od samego początku przygotowania.
To ja z tych burgerów widzę.
I Bunia zawsze jest tak, nie możesz do jakiegoś pudełka tego wsadzić czy coś? Ja mówię, no, mówię, mogę, ale pomyślałem o tym, ona w całej chałupie cebulą pachnie, nie? Ja mówię, no polski dom, no polskie zapachy, no co mam zrobić?
A ten i dodać. Tylko nie ruszaj. No dobra, nieważne. Może.
Ale muszę posiekać chili.
Dobra.
To siekamy chili. A nie umyłam go.
Ja tego chili nie myję, no bo to jest od was. No nie pryskaliście chemikaliami, nie?
No nie.
Dwie takie chili?
No dałabym trochę więcej.
Jak Dracula.
<laughs> Bardzo mi to przypomina morsa.
Nie, że tak dobrze widać.
Wiesz?
Ja teraz muszę przemyć, bo obsilniłem.
Morsy takie jest.
Słucham? <laughs>
<laughs> Teraz muszę przemyć, bo obśliniłem. <laughs> Dobra, to moment, ja pójdę sobie z tej strony.
Będę siekał te cycki. A? Złap sobie je.
Nie widzę, musisz pod kątem. Okej. Jest.
Ale są malutkie.
O, super.
Ty, ale tutaj to troszkę też jeszcze odkroję, bo to... O, jak strzela pestka. Benek się tu próbuje dostać, tak?
Nie, może Bunia nie poszła, tylko jest w łazience, bo one siedzą pod łazienką.
Tak, to jest w łazience. No i wcześniej trochę nagrywamy, to też jest super.
No. No, byłoby wcześniej, jakbym tak długo nie jechała.
Dobrze, już nie ten, już nie przypominaj tego, bo ja to jak weszłaś, to myślałem tak, przejechała kogoś.
Nie przeżywaj. <laughs>
Mówię, kurwa, zabiła kogoś na ulicy. No wiesz, tak się zestresowałaś, nie? Ale czasem zapominam, że takie drobne rzeczy najbardziej potrafią zestresować, nie?
No. A, dobra, moment. Chwila, chwila. Nie chce mi się.
Niech złapią ostrość.
Okej. Pokażę do kamery, jaki piękny sos. Dobra. Nie wyleję.
No to pokazuj.
Taki, taki piękny.
Woda się gotuje, musimy...
Okej, to szybko. To teraz tak, wrzucasz...
Znaczy, woda to się może gotować, nie? To znaczy nie spali się.
A to ty musisz powiedzieć, co teraz robisz.
Zagotowała nam się woda do parzenia szpinaku. To wrzucimy sobie szpinak do tej gotującej się wody, jak już się zagotowała. My tu jeszcze sezam musimy dołożyć.
Tak. A że nie na.
Ok.
Okej.
No to gotujemy szpinak. Gotujemy szpinak przez jakieś około 60 sekund. Między 30 a 60 sekund. Skurczy nam się i go wyciągamy i zalejemy go zimną wodą zaraz. Mogło kapać po prostu z tego szpinaku. Nie?
Mieszaj.
Tak właśnie zrobię. Zamieszam sobie ten szpinak.
Dobra.
Ale sąsiad dzisiaj, on dzisiaj chyba skończy to mieszkanie. Tak jak cały tydzień nie robił, to dzisiaj jak góral przyszedł. Opił się pewnie od rana.
No i co teraz?
Teraz bierzemy nasz szpinak, zalejemy zimną wodą, lodowatą, odcedzimy i zrobimy z niego taką kulkę. Wygnieciemy go troszkę. On już jest zimny.
To możesz dawać.
O, jak wskoczył. I teraz ten czosnek mówię. Teraz ten szpinak sobie zbierzemy.
Tylko nie mów, jak będziesz odcedzał, to ja zrobię ASMR, nie?
Dobra.
Okej. Okej.
Ostatnie ściśnięcie było takie soczyste, takie idealnie na ASMR.
No. Zabiorę tą miskę. Te cięcia takie daj porządne, żebym usłyszała, nie?
Po prostu
A, właśnie, rzuć, rzuć.
ciach i ciach.
No. To moment. Tak.
<laughs>
Dobra.
Wyszło jak trzeba?
Ale <laughs> tak.
Czy jeszcze chlasnąć? O, aż ten.
Wyszło, ale... Poczekaj. Tak stąd, okej.
Można kroić, szefowa?
Można. Okej, super. <laughs> Ale suchy las.
Przekroiliśmy sobie naszą kulkę na... Najpierw nią chlasnęliśmy o deskę, a później przekroiliśmy ją sobie na trzy części. I tak ją zostawiamy. Patelnia. Rozgrzewamy.
Chcesz patelnię położyć? Tak dla efektu?
Chcę patelnię położyć.
Od góry. A nie, poczekaj, bo się nagrywa w tą stronę. Zobaczę, czy dobrze weszło.
Tarara. Sezam. Każdy w kuchni ma sezam. Na pewno każdy w kuchni ma sezam.
No, ja też.
Tak serio to nie wiem, czy każdy w kuchni ma sezam. Ale my mamy. I mógłbym nie mieć.
Mhm.
Ale mam. <laughs> Dajemy łyżeczkę sezamu. Czy łyżkę.
Zobaczmy, 15 minut. Dobra, moment.
W jedno miejsce. Okej. Zawsze staram się w jedno miejsce, żebym ja widziała, wiesz.
Dobrze. Ojejku, jak ja jestem głodny. Ej, ale strasznie jestem głodny.
Dobrze, że gotujesz.
Dobrze, że mamy kanał na przykład o gotowaniu, a nie o głodowaniu na przykład, bo o głodowaniu bym nie dał rady robić.
Sobie zjem.
Uspokój się. Co za gość.
Pachnie?
Nie. Ale się
Patrz, pozorek, pachniało.
pachnie. Pięknie zaczyna pachnieć. Pięknie. Uwalniają się aromaty. Praży się. Praży się. Podobają mi się tutaj te dyniczki. Co z tym szpinakiem? My już robimy tą sałatkę?
Robisz, nie?
O, dobra.
I musisz mieszać od razu.
No to ja to dam radę zrobić, tylko pytanie, czy to dasz radę nagrać.
Nie wiem. Okej.
To teraz ja sobie przysypię już resztę. Bo nie chciałem już tak cię trącić tą patelnią, nie?
No wiem, wiem. O, weź tak trochę z dźwiękiem.
Pachnie to pięknie. Wrzucamy teraz szpinak do tego.
Dobra. Pięknie.
Też mi się podoba. Słyszałem.
Rewelacja.
No, dobre, nie?
O matko, jakie pyszne. O matko, jakie pyszne. <laughs> Ej, naprawdę, to jest po prostu...
No dobra.
Niby wiedziałem, co robię, ale sam się zaskoczyłem. <laughs>
<laughs>
Patelnia. Napalnik.
Moment, pokręć jeszcze.
Czekaj.
Okej.
Oliwą z oliwek. Masełko sobie wyjmę.
Ale tym czosnkiem teraz czuję.
Ale pyszne. Rewelacyjne. Tu sobie to postawię na razie. Łyżkę sobie pieprzę stąd. Co to jest za łyżka? Czysta? Nie wiem.
To jest chyba z tego octu i... A nie, bo nie nalewałeś.
Czosnek chcę.
No to zakręć. Nie. Tak zrobię, bo to jest zielone w ogóle.
No bo po tym szpinaku. No i co? No to no trudno.
Moment, moment. Okej. To ostatnio było super.
Trochę zmiażdżę ją. Chcesz to nagrać?
Chcę. Oczywiście, że chcę, tylko wiesz, z głosem.
O, chyba nie pójdzie tak.
Chyba musisz otworzyć, nie?
No właśnie go otwieram w ten sposób.
Okay. No i co?
I to. Ja teraz jeszcze go zmiażdżę, bo wrzucę zmiażdżony na patelnię, żeby on...
Dobra. Okej. No jest. To poczekaj, ja powinnam tak to robić nawet. Poczekaj, poczekaj. Niech się wyostrzy trochę. Okej.
Jest przepięknie teraz.
No.
Jest przepięknie zmiażdżony. Oliwa na patelnię.
O, to ja zawsze lubię. Niżej. Niżej.
Ja tutaj, ja przyjdę z nim.
Okej. No to go.
Sporo tej oliwy.
Sporo tej oliwy, bo nie chcę, żeby ten stek się na sucho smażył.
Mhm.
Zatem musi być też czymś polewać potem, nie?
Mhm. 29 minut już jest.
29?
No ale.
Świetnie. No ile ten filmik będzie miał? Parę giga. Jak godzinę będzie. Kładziemy.
Ale próbujesz czy gorące?
Nie, nie próbuję.
Tak po prostu.
Stekiem nie próbuję.
No dobra.
Wiem, że już jest dobry.
Poczekaj. Okay. Nie rób hałasu i chodź no. Au.
No niestety. Stek pracuje. Powiesz mi, jak będzie 2,5 minuty? Jak będzie 2 minuty, to teraz.
Było 29 minut, jak powiedziałam ci, że 30. Teraz jest 31, ale zobaczysz minutę, nie?
No ma niestety takie soczki swoje i to zawsze strzela, nie?
Mhm.
Ale musimy ponieść jakieś koszta, jak chcemy mieć pyszne jedzenie. Przerzucam.
Mm.
Teraz wkładam do masło. Gałązkę rozmarynu niestety będzie miała bez, jak się smaży, bo nie ucięliśmy wcześniej, nie? Teraz ten czosnek.
No. I co, rozmaryna?
Tak. I gdzie są nożyczki?
Nie wiem.
Ej, kurde, przecież tu były nożyczki. Jak były w szufladzie, nie wiem, czy Buniak nie zabrała.
No to...
Ale nożem utnę.
No wiem. To poczekaj. Weź tak przysuń. Okej.
Teraz chodź.
Okay. A zrób drugą stronę, tak wiesz.
Ha!
No właśnie, musimy wszystko robić w tą stronę, nie?
Ale ja nie dam rady zrobić tą stronę. No jak mam to zrobić?
No tak.
No nie. No przecież to ja nie jestem ten.
Pięknie. Wyczyszczę tą deskę, co? Ale pachnie tym rozmarynem, nie?
Dobra sytuacja, co?
Stoi. Jeszcze. Ale mam piękny widełek, no. Ja ci mogę uwierzyć.
No. Teraz boki będę zarumieniał. No.
Tą patelnią, żebyś nie nakapał. Będzie ciężko posprzątać.
On musi teraz sobie odpocząć minutę.
Mhm.
Zawsze wołowinę jak ściągam, to daję jej chwilę odpocząć. Myślę, że pory się zamknęły przepięknie, z każdej strony go usmażyliśmy po 2,5 minutki i myślę, że będzie taki jak lubimy, taki medium krwisty.
Mhm.
Kein Problem.
Jak będziesz kroił, pokaż mi, to ja zobaczę, jak zrobić.
Tak.
Okej, to ja pójdę z tej strony najlepiej. Zwolniony będziesz szybko, czy...
Wolno raczej będę robił.
Dobra, to ja zrobię tak. O, ideolo. Go. Poczekaj, zmienię na slow motion. Go. Nie mogę. Weź jeszcze raz tak zrób. Wow. Pięknie.
No nie chcę nic mówić, ale wyszedł przepiękny. No to jest cudo. Idealnie. Przepiękny.
I z czym to?
Naprawdę wyszedł przepiękny. No stek z tym.
Okej.
Przekładam go na talerz.
To moment. Chwila, chwila, będziemy szli razem. Okej. Ukradnę.
Ukradnij, tylko on jeszcze jest niesolony.
Rzeczywiście. <laughs>
No bo ja zawsze solę, zawsze steka solę po usmażeniu. Ja tam widziałem nawet w internecie, że niektórzy marynują normalnie tam solą przed, po, dojrzewające, niedojrzewające. Ja zawsze robię najpierw mięso, potem przyprawiam. Zawsze robię tak samo.
Mhm. Zabiorę tą deskę, co?
Dobrze.
Żeby nie było ogadzie.
No i teraz idzie sól, pieprz.
To daj ten talerz trochę bliżej kamery, dobra?
Dobrze.
No i jest poza kadrem. I też jest poza kadrem. Okej.
Aż mi się odbiło z głodu.
Okej. Tyle?
Tyle. No i teraz... No teraz to.
Dobra.
Ja bym wziął ten plasterek, nałożył sobie tego i zjadł.
Albo tak, wiesz, no.
Ja właśnie tak myślałem, żeby tak zrobić, żeby to na górze położyć mimo wszystko.
To daj. To daj od tej strony do tej.
Okej.
Okej? Go.
Sugeruję zjeść tak, nawet po to się tak je, nie?
Mhm. Pokaż do kamery tutaj na YouTube'a.
I nasz stek ze szpinakiem koreańskim jest gotowy. No myślę, że wygląda przepięknie, a myślę, że wygląda przepięknie, a wiem, że smakuje jeszcze lepiej. To chciałem powiedzieć. <laughs> No to co, próbujemy? Rewelacja.
Super.